Szanowni Państwo, zapraszam serdecznie do udziału w wideokonferencji EcoSfera. Spotkajmy się 13 i 14 października w wirtualnej przestrzeni udostępnionej na stronach partnerów wydarzenia. Ta wspólna inicjatywa Ministerstwa Klimatu i Środowiska oraz Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej będzie miejscem, gdzie odbędą się debaty i rozmowy na większość aktualnych wyzwań, przed którymi stoi Polska. Szeroka tematyka konferencji obejmować będzie m.in. zagadnienia związane z Polskim Ładem, strategicznym programem, którego realizacja pozwoli na zapewnienie pewnej przyszłości dla nas, naszych dzieci i wnuków. Będziemy rozmawiali również o priorytetach energetycznych państwa oraz wyzwaniach środowiskowych, które czekają nas w związku z transformacją energetyczną i wykorzystaniem morskiej energetyki wiatrowej, energii jądrowej oraz wodorowej. Uczestnicy konferencji zastanowią się też, czy i w jaki sposób zrównoważona gospodarka wodna może przeciwdziałać suszom oraz jakie mamy możliwości ochrony zasobów wodnych. Poruszymy również temat ekodesignu, innowacji w opakowaniach jako ważnego elementu gospodarki obiegu zamkniętego, pomysłów dla polskiego biznesu, jak skutecznie gospodarować zasobami oraz produkcją opakowań, by te miały jak najmniejszy negatywny wpływ na środowisko. Pochylimy się również nad rolą samorządów w kontekście zmian klimatu oraz ich wspierania do przystosowania do zmian klimatu, zapobiegania ryzyku związanemu z klęskami żywiołowymi i katastrofami, a także odporności z uwzględnieniem podejścia ekosystemowego. Szczegółowe informacje o konferencji odnajdą Państwo na stronach internetowych partnerów wydarzenia oraz w mediach społecznościowych. Zachęcam Państwa do uczestnictwa w tym wydarzeniu.